Witajcie, witajcie. Dziś środa, dzień techniczny. Dobra, słuchajcie, jak już wiecie, zauważyliście, dziś będziemy prezentować platformę. Benek dorobił się platformy. Bardzo długo żeśmy na ten dzień czekali i już Wam go zaprezentuję. Jak ona wygląda? Platforma jest składana, więc jak sami widzicie, mega jest rewelacyjna. Ja ją tak z boku pokażę i ona w tym momencie nie zajmuje żadnego miejsca. Szczerze, no powiedzmy te 50 cm tutaj wystaje. Zresztą zaraz zobaczymy ile. Dobra, mamy tu pomoc naukową. Słuchajcie, przyszło mi jakieś 53 cm przy złożonej platformie. Już Wam pokazuję mniej więcej, jak ona wygląda. Jak się ją rozkłada? W bardzo prosty sposób. Jak widzicie, raz, dwa, trzy, cztery. Mamy takie pokrętła i wystarczy je odblokować albo odkręcić. One w tym momencie są odkręcone, bo przyznaję szczerze, że przed chwilą się nią, jak wiecie, że bawiłem. O, i teraz, i tu też jest odkręcone, ale mamy jeszcze takie zabezpieczenie, żeby to nie było, to ściągamy szpilki zabezpieczające, wyciągamy. Chodzi to tak ciężko i bardzo dobrze, że to ciężko tak chodzi, przynajmniej tamto tak chodziło, a tu już lżej, tak? No dobra, mamy zabezpieczenia wyciągnięte i zwróćcie uwagę, że jeden ruch w dół i platforma jest już prawie że rozłożona. No ale tak, zakręcamy ją. Jak wiecie, jest zakręcona mocno. No i znowu wkładamy te zabezpieczenia, tak? Zabezpieczenia. Z tej strony widzę, że mi ciężej chodzi to zabezpieczenie. Z tamtej strony lżejsze jest. No tutaj trzeba trochę się namęczyć. No i teraz szpileczka. Szpileczka zabezpieczająca. No, szpileczka zabezpieczająca, żeby nam to nie wypadło. Bardzo, bardzo fajny, mądry pomysł. Ja jeszcze sobie to o tutaj tak podciągam, żeby to było w ten sposób. W tym momencie to nie wypadnie. I z tej strony też to samo. Otóż ciężej chodzi. Szpileczka zabezpieczająca. Ok, i podciągam to, żeby ona tak sobie nie latała. Jak widzicie, już jest prawie rozłożona. Teraz ten spód. Też jest taka sytuacja, że Tu, tu. No i w tym momencie już mamy całą platformę, jak widzicie, rozłożoną. No i nam się obszar ten trochę powiększył. Trochę, zaraz zobaczymy, o ile się nam to powiększyło. W tym momencie powiększyło nam się to o 87 cm, tak? Czyli Benek ma teraz 6 metrów, 87 cm, czyli prawie jest 7-metrowy. Jak założymy tą platformę, to jest 7-metrowa. Dlaczego założymy? Bo ona jest ściągana. Można sobie ją tu ściągnąć. Zobaczcie, ma tutaj takie zaczepy, więc ta platforma, jakbym jej nie chciał i nie potrzebował, to można ją ściągnąć, zdemontować, więc naprawdę jest to fajna sprawa. O kurczę, o proszę. O, taki incydent. O, taka ciekawostka, prawda? No dobra, to ja to tutaj tak przytkam. Może potem to przytkam. Dziwne. Dobra, światełko będziemy musieli naprawić. Jak wiecie, mieliśmy tutaj zamontowany bagażnik rowerowy i przyznam się szczerze, że od zawsze marzyliśmy o platformie. Dlaczego? Dlatego, że ta platforma ma minimum 150 kg, przy krótkiej tej jest minimum, no mówili, że na 200 kg mogę ją ładować, więc no 200 kg to już jest bardzo fajna sprawa. A druga rzecz, oprócz tego, że ja mam to na skuter przygotowany i zaraz będzie prezentacja mocowania skutera, to słuchajcie, 4 elektryki bez problemu. Mało tego, ta platforma jest tutaj rozsuwana, ona w tym miejscu na tej szynie jest rozsuwana, więc ja mogę sobie ją wydłużyć, mogę mieć skuter, dwa rowery, na platformę mogę załadować skrzynkę. Jak nie mam skutera, nie mam rowerów, mogę sobie tutaj dodatkową skrzynkę załadować. Dalsza część reklamy, czyli rozkładamy platformę i poprosimy naszą asystentkę, żeby nam pomogła wprowadzić skuter. Rampa jest już rozłożona, jak widzicie, długa rampa. No teraz jest potrzebny jeszcze skuter i przyznaję asystentka, która nam pomoże to wciągnąć, więc idę ogarnąć te dwie rzeczy jeszcze. Skuter już czeka i czekamy na naszą asystentkę, bez której praktycznie nie za wiele da się zrobić. Dlaczego? Dlatego, że przyznam szczerze, jeszcze samemu nie potrafię ciągać Rity na platformę. Rita nie należy do lekkich kobiet, powiedzmy, że o wadze się nie rozmawia, ale ona ma <clears throat> 130 130 130 kilo, 30 kilo, więc no powiem tak, na rękach jej nie wniosę, choćbym nie wiem co. Tego jest potrzebna asystentka.
Jest, jest, jest Jadwiga. Jadwiga, proszę, pomóż nam. Halo, halo, czekaj. <laughs> Czekaj, czekaj. Ale wiesz co? Ja wjeżdżam, ty mi pomagasz jak zawsze.
Nie, ja wjeżdżam.
Aha, nie, Jadwiga nie wjeżdża, Jadwiga pomaga.
Będziesz mieć do ujęcia? Ja nie powiem, pomagać.
No, tutaj.
Ja ci troszkę tylko pomagam. Patrz, jak jesteś silny w ogóle. No, jak zadowolić mężczyznę, pokazać mu, jak jest silny.
Teraz tak. Teraz.
W ogóle mu pomagałam.
Dobra. I dziękuję.
Udało się, proszę.
Czekaj.
To ja.
Udało się. Jedna sekunda trochę odsapnę. Te 30 kilo nie jest tak prosto wnieść po tym. I przyznaję szczerze, że gdyby nie Jadwiga, nie udałoby się. Ale jak widzicie, mamy to. Ona stoi teraz w miarę stabilnie, dlatego że pierwszym elementem jest tutaj zabezpieczenie od razu kierownicy. Jak my se to tu już zakręcimy tak naprawdę, to można powiedzieć, że ona już w miarę tu stoi do dalszego zabezpieczania. Teraz weźmiemy pasy i zabezpieczymy ją pasami. No i tak, tył jest akurat prosty. Tutaj jest jedno zahaczenie, idzie to przez całą długość. No i tu się zahacza z tej strony, widzicie jak. No i teraz praktycznie już tylko naciągnięcie. Naciągnięcie jest bardzo proste. Naciągamy, jak my go naciągamy, to zobaczcie, resor się chowa, więc to takie naciągnięcie jest tutaj już tak, już jest znowu bardziej stabilnie. Zobaczcie, brakuje nam tego elementu, więc ja teraz zamontuję ten oto element. O, poczekajcie. No i mamy to, ale to nie wszystko, no bo ten przód oczywiście się zabezpiecza dwoma takimi paskami. Jeden pasek idzie o, tutaj. I teraz są dwie wersje. Pierwsza wersja przypięte jest to do ramy, dodatkowo do ramy, a druga właśnie wersja, pokażę Wam, to jest przypięcie o, do tego. I jak widzicie, druga wersja to jest, że idzie o tędy Jest przymocowane do tego. Która wersja jest lepsza? Przyznaję, nie wiem. Może ktoś ma już tutaj doświadczenie, to mi podpowie. No i słuchajcie, no i finalnie tak naprawdę jeszcze zabezpieczenie kierownicy, no bo to jest tylko taka trzyma skuter do tego, ale on tutaj z przodu w ogóle nie jest zabezpieczony, jak zapewne się domyślacie. Więc teraz, o kurczę, mamy zapalony kluczyk. No i teraz taki protip, nie zostawiajcie kluczyka w motorze. Nie, nie zostawiajcie. Ja też nie zostawiam. Chyba. Tu Wam teraz coś pokażę. Do zestawu to nie było dołączone, dlatego to sobie dokupiłem oddzielnie. Taki uchwyt na kierownicę, że łatwiej jest zamontować, bo jak widzicie zamontowałem to metalowe tutaj w to miejsce. Po mojemu to się tak niefajnie wrzyna. Tak niefajnie się wrzyna w tą gumę. Nie wiem, jaki będzie finał tej bajki, czy w przyszłości rączki nie będą do wymiany, jak to się będzie tak naciągać. No i stąd pomysł zakupu takiego wynalazku, który się zakłada już bezpośrednio tutaj na rączki, ale przyznaję, że nie jest to takie proste, bo jak widzicie, tutaj się sprawy komplikują w tym oto momencie z tego powodu. Więc ja to teraz pokażę Wam mniej więcej, jak będzie teraz taki newralgiczny moment, że muszę odkręcić tą kierownicę, tutaj ten uchwyt i skuter de facto będzie się trzymał, ale on się trzyma już na tym tylnym pasku. Nie jest on tak za bardzo stabilny, bo się kołysze. Więc jak widzicie, muszę to jak najszybciej założyć i znowu zabezpieczyć o właśnie tym elementem. Ten element praktycznie stabilizuje nam tutaj. Wchodzi trochę taki na wcisk. Widzę, że troszkę tutaj tak wysiłkowo trzeba. No ale to siłownię będę miał dzisiaj zaliczoną. Miałem się zapisać na siłownię, ale widzę, że już nie muszę. Zobaczcie, tu szybko sobie usztywniam. I w tym momencie tak, skuterek jest stabilny, on mi się nie kołysze. Na co jeszcze trzeba zwrócić uwagę? Na jego stopień pochylenia. Skuter musi być trochę pochylony na kampera, a nigdy, nigdy odwrotnie. Czyli może powiedzieć, on powinien tak leżeć na kamperze. Może stać pionowo, ale też lepiej, jak jest trochę bardziej tak pochylony w tamtą stronę. No i teraz w tym momencie będziemy właśnie przymocowywać, przywiążemy kierownicę. To jest tak, tam kierownica mi I zwróćcie uwagę, że teraz to naprężenie jest, można powiedzieć, nie wrzyna się w kierownicę, tylko tutaj, więc tak, to mocno dokręcamy już tak, żeby to żadne wibracje tego nie ruszyły. Tu jest pierwsze naprężenie. Można powiedzieć, strasznie nie podoba mi się ten element. No będę musiał tu wymyśleć coś takiego, żeby to jednak miało to lepsze. Albo bardziej to złamię, albo tutaj jakoś zabezpieczę, albo w ogóle cały ten element tutaj wymienię, bo wolałbym, żeby to było bezpieczniejsze. I teraz wystarczy, że podciągniemy tak na ścisk. I teraz tutaj jeszcze też dociągniemy, bo ważne, żeby było dociągnięte. Właśnie. No i można powiedzieć, słuchajcie, konstrukcja, jak widzicie, jest mega stabilna, więc jak my będziemy jechać, on się może tutaj telepać, ale tak naprawdę mocno się trzyma i nie wskazuje nic na to, żeby się odpiął. Dobra, słuchajcie, zwijamy rampę i już Wam pokażę finalny efekt tego. Mamy już finał, mniej więcej z boku to wygląda tak. Jak mówiłem, wystaje ona 87 cm cała platforma, ale skuter nie za bardzo wystaje i tak naprawdę on po bokach w ogóle nie wystaje. Zobaczcie, jest niewidoczny całkowicie z obu stron. No jak wiecie, to jest Rita, dziewczyna Benka, waży 30 kg. 130 kg. <coughs> Tak wygląda Rita na Benku, ale coś Wam pokażę, bo nie wiem, czy żeście zauważyli, ale zobaczcie, tak bardzo fajnie teraz mi trapy tutaj weszły w to miejsce, tak? I tak naprawdę mogę sobie coś tu jeszcze podwieszać w tym miejscu. Nie wiem, pewno sobie jakiś tutaj pojemniczek zrobię. Niewielki, ale zawsze coś będzie można tu włożyć, jakieś elementy, tak? Tak naprawdę on ma trochę tutaj miejsca. I teraz tak, kamera z góry, mam dwie kamery, jak wiecie. One mi pomagają tutaj cofać, ale też mamy zamontowaną, o tutaj, pomaga mi tutaj przy cofaniu.
Kończymy dzisiejszy odcinek, ale my tak naprawdę dzisiaj kończymy, ale my się zaczynamy pakować na naszą następną podróż. I słuchajcie, w następnym odcinku pokażę Wam rzeczy, bez których nie wyjeżdżamy. Więc takie nasze najważniejsze gadżety, bez których żyć nie możemy. Może Wam się spodobają.